Elo mordeczki. Dzisiaj lecimy samolotem. Jest dużym, on jest gro- ogromny.
Dużym samolotem.
Pokaż go z góry.
On jest ogromny.
Pokaż go z góry może, co?
Jak?
No normalnie.
Aha. Widzicie to?
Widzicie, to jest największy. I my go wzięliśmy z lotniska, bo gramy Michaelem.
Bo zgani...
I nie wiem, czemu nie dostaliśmy wantedu za wejście na lotnisko. Albo to jest jakiś bug, albo nie wiem. Ale jesteśmy Michaelem i w każdym bądź razie albo postaramy się wylądować na Sandy, albo się rozbijemy.
Ty, a wiesz, jak on wolno leci w górę?
Co by, co by było bardziej emocjona- emocjonalne? Może rozbicie się, co? Rozbijesz się?
Nie.
To wylądujesz na Sandy?
Mhm.
I od niego się wsi- w niego się wsiada od dołu.
Ej, ale nim się bardzo ciężko steruje, mordy.
No wow.
Jakby ja nawet nie mam rady.
Bartuś będzie mógł wylądować? A nie wylądujesz na Sandy? Nie? To już.
Dobra, rozbili się.
Okej. Tylko wyskocz, żeby było widać, że się rozbije.
Ale zrób tak efektownie.
Ale Michael...
No właśnie, efektownie. Tylko na autostradę albo gdzieś.
Chcecie efektownie?
No.
Jasne, wszyscy chcą.
Bardzo?
Bardzo.
To będzie katastrofa lotnicza numer dwa.
Tylko tak, żeby te, spadaj w dół albo zrób beczkę, tak żeby ten samolot szybko się rozwalił.
Ty, a wiesz, że on...
Dawaj zrób beczkę. Tylko nie tak blisko ziemi. I teraz skacz.
A, nie, nie, nie. Chcesz efektownie.
No, ale zrób beczkę, to będzie efektowne. Co ty robisz?
A nie widać?
Zrób beczkę. I wtedy będziesz mógł spaść. Skakuj! Jesteście, widzimy, jesteśmy Michaelem, jak widać.
Wow!
Pa! Trochę brutalne.
Ja już myślałem, że przeżyję.
Pa mordeczki. Trochę brutalny odcinek.